Cracker Variations, słuchajcie. Odpalimy. Ja cię słucham, słucham. Od Funke. Bam! Wow! <laughs> Yeah! Woo! <laughs> Dziewiąteczka, dziewiąt, dziewiąteczka z plusem.
Owszem.
Podsumowanko Cracker Variations. Powiem tak. Funke jest to drogi szpas, no <laughs> naprawdę. I nie wszystkie kostki są warte swojej ceny, ale w tym aktualnie wypadku, co widzieliście, płacimy za klasę premium i ją w pełni dostajemy. Cena, którą widzieliście z początku, była spisana około dwa lata temu. Jak w roku ubiegłym ta kostka nie była już dostępna, jak i w tym. Ogólnie to Funke zauważyłem, że jakieś, jakieś tam problemy ma z produkcją, czy też mm, nie posyła tego na polski rynek. Nie wiem, nie wiem dokładnie, co jest przyczyną, ale jakieś problemy mają i to od dłuższego czasu, jakieś dwa lata wstecz. Dostali sporo od Iskry, Argento, Alberta, no ale jeśli chodzi o typowe kostki Funke, no to jest tyle tego, co kot napłakał. Szkoda, szkoda, bo tego typu kostki dwudziesto-, dwudziestopięciostrzałowe, tam chyba jeszcze szesnaście było, trzydziestomilimetrowe, były naprawdę piękne, choć nie tanie, zaraz podkreślę, i nie wszystkie. Teraz dostali tam parę, parę małych wyrzutni kątowych od Funke, ale małego kalibru, bo dwudziestomilimetrowego i tak naprawdę jest tam, ja tam przynajmniej znalazłem tylko jedną konkretną, bym tak powiedział, a pozostałe średnio jakoś, średnio mi się widzą. Także na dobry towar od Funke, jak na przykład Gold Bomber, który dostali parę miesięcy temu, trzeba chyba jeszcze trochę poczekać. To by było na tyle. Zapraszam Was do sklepu Piroman. Link tradycyjnie w opisie. Dzięki za oglądanie. Hej!